Naukowiec a przedsiębiorca to takie pytanie, które wprowadza w wielu naukowcach niepokój, ponieważ z jednej strony każdy z nas chciałby, żeby rozwiązania, które opracowujemy, miały możliwość pojawienia się na rynku, bycia aplikowalne, a z drugiej strony rzadko kto chce podjąć się tego ryzyka i przesunięcia się ze strefy komfortu pracy typowo badawczej do tego, żeby zaryzykować i spróbować jednak doprowadzić do komercjalizacji, tudzież blisko komercjalizacji tego rozwiązania, nad którym od lat pracował. Niektóre rozwiązania, jeśli są trudne technicznie, będą miały problem być wprowadzone na rynek, jeśli nie będzie brał udziału w rozwiązaniu tego problemu twórca, czyli osoba, która razem z zespołem naukowym wymyśliła dane rozwiązanie. Zespół Syntez Materiałowych w Poznańskim Parku Naukowo-Technologicznym pracuje nad bardzo wieloma różnymi rozwiązaniami z zakresu chemii, chemii materiałów. Induktory odporności roślin to projekt, który prowadzimy już od 6 lat z przerwami małymi, finansowany z różnych źródeł jako zespół naukowy. Chodziło przede wszystkim o znalezienie alternatywnej metody zwalczania tych chorób, ale nie przez bezpośrednie zwalczanie tych chorób, a przez pobudzenie rośliny do tego, żeby własnym sumptem, przez jej własny układ odpornościowy potrafiła radzić sobie ze stresem, stresem wywołanym przez choroby. Zaczęliśmy zauważać, że większe firmy i mniejsze firmy z zakresu środków ochrony roślin chętnie z nami na różnego rodzaju targach i konferencjach rozmawiają. Stąd też od kilku lat staraliśmy się pozyskać większe finansowanie na tak naprawdę prace badawcze w zakresie środków ochrony roślin i udało nam się uzyskać dofinansowanie z projektu TeamTech Fundacji na Rzecz Nauki Polskiej. Projekt ten rozpoczęliśmy zaledwie kilka miesięcy temu. Jesteśmy w okresie, w tym momencie kompletujemy zespół, jak również partnerów. Projekt jest bardzo ciekawy, przede wszystkim jest bardzo praktyczny. Jest projektem, w którym jesteśmy w stanie razem z firmami tak naprawdę znaleźć możliwość zastosowania substancji, która obecnie nie jest dostępna nigdzie na rynku, a w bardzo dużym stopniu mogłaby pomóc ograniczyć ilość chemii, typowej chemii używanej w rolnictwie. Musiałem przestać myśleć o tym, że praca, którą wykonuję, jest pracą typowo naukową. Musiała ona znaleźć możliwość przełożenia na realne problemy, co też również wiązało się z tym, że musiałem nauczyć się rozpoznawać te problemy. Umiejętności miękkie typu analiza rynku, rozpoznanie tego rynku, potrzeby społeczne, potrzeby gospodarcze, zrozumienie tego, czym jest model biznesowy, zrozumienie tego, czym jest patent landscape, różnego rodzaju właśnie takie rzeczy, których na co dzień się nie uczymy, ale w momencie, w którym chcielibyśmy wejść w ten świat wprowadzania na rynek rozwiązań, musimy posiąść te wiadomości. Dlatego ważne jest, żeby te umiejętności rozwijać. Co by było, gdybyśmy chowali wszystkie nasze pomysły do szuflady? To byśmy musieli co rok kupować nową szufladę. Tak naprawdę byłoby to marnotrawstwem i pieniędzy publicznych, marnotrawstwem własnego czasu, Tak w sumie nawet i trochę własnego życia, bo robienie sztuki dla sztuki nie do końca ma sens. Zawsze powinniśmy widzieć jakiś cel. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o to, co potrzebuje osoba, żeby móc rozwijać siebie, czy naukowo, czy biznesowo, jest przede wszystkim siebie samemu przekonać, że chce się to robić. Potem założyć sobie cele, które trzeba zrealizować. Następnie, tak jak w moim przypadku, zorganizować sobie zespół. Trzeba wyjść ze strefy komfortu i nauczyć się współpracować z osobami, które mają dużo więcej pojęcia w danej wąskiej dziedzinie, którą potrzebujesz do realizacji takiego celu jak komercjalizacja wyników badań.